Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na Haul z Action. Przy okazji ostatnich nagrywek poczyniłam zakupy, tak więc pokażę Wam, na co tym razem się zdecydowałam. Chciałabym również w tym miesiącu nagrać dla Was filmik z serii Top 10 z Action, tak więc jestem ciekawa, czy interesuje Was taka tematyka. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, wtedy będę wiedziała, że taki filmik powinien się na moim kanale pojawić. A tymczasem, kochane, to wszystko słowem wstępu, nie będę przedłużała. Weźcie sobie kawkę albo herbatkę. Ja akurat mam dzisiaj kawkę i już pokazuję Wam, na co tym razem się zdecydowałam. Życzę Wam miłego oglądania. Zacznę od rzeczy, którą miałam już przyjemność używać i jest ona mi dobrze znana, mianowicie są to worki próżniowe. I jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to zapewne wiecie, że ja testowałam chyba już wszystkie dostępne na rynku worki próżniowe i te są naprawdę bardzo dobre, są tanie i mają świetną jakość. Ostatnio robiłam porządki w swojej szafie, chowałam ubrania letnie, wyciągałam te jesienno-zimowe i ogólnie też robiłam takie większe, generalne porządki, dlatego tego typu worki są u mnie niezbędnikiem. Mamy tutaj 5 worków, jeden taki bardzo duży i bardzo długi, dwa średnie i dwa małe. To jest naprawdę bardzo fajny zestaw. Dotychczasowo kupowałam jeszcze taki zestaw z dwoma workami w środku. Był jeden duży worek, naprawdę taki ogromny i do tego był taki średni worek. Ale każdy z zestawów jest naprawdę bardzo fajny, ten po prostu bardziej się opłaca kupić, jeżeli chodzi o cenę. Natomiast jeżeli właśnie potrzebujecie worków próżniowych do organizacji Waszych ubrań i do segregacji Waszych ubrań, to te z Action serdecznie Wam polecam. O tej marmurowej desce mówiłam Wam już wszędzie i oczywiście również sama się na nią skusiłam. Jest ona naprawdę <laughs> bardzo ciężka, więc nie będę cały czas jej trzymała. Natomiast jest to deska do serwowania, marmurowa, z bardzo ładnymi uchwytami w kolorze złotym. Niestety póki co nie widziałam żadnej innej kolorystyki. Natomiast jest to taca, którą planuję wykorzystać do dekoracji w swoim salonie, ponieważ idealnie kolorystycznie wpasowuje się w całość, jest bardzo minimalistyczna, ale też bardzo elegancka. Planuję tutaj ułożyć sobie taką kompozycję bożonarodzeniową, ale to zobaczycie w moich następnych filmikach, więc na pewno wszystko Wam pokażę. I też zapomniałam Wam o tym na początku wspomnieć, ale kupiłam też w Action kilka ozdób świątecznych, natomiast nie pokażę Wam ich w tym filmiku. Chciałabym po prostu zrobić taki większy, zbiorczy haul z różnych sklepów, tak jak robiłam w zeszłym roku i wtedy pokazać Wam wszystkie ozdoby, na które się zdecydowałam. Jeżeli nie dokupię nic innego, to na pewno pokażę Wam moje perełki we vlogu. Natomiast jeżeli chodzi o tą tacę, to ona oczywiście będzie mi służyła przez cały rok. Planuję ją wykorzystać do dekoracji na moim stole, ewentualnie na ławie. Jest bardzo ładna i przede wszystkim tania, ponieważ kosztuje, mam paragon, więc Wam powiem, 32 zł i 95 groszy. Więc jak widzicie, cena do jakości jest fenomenalna. Następnie pokażę Wam zakupy z działu kosmetycznego i pierwszy produkt, na który się zdecydowałam, to odżywka, którą mogłyście widzieć w jednym z moich przeglądów. Jest to odżywka od marki Garnier i tutaj z tyłu napisane jest, iż jest to odżywka bez spłukiwania, łagodząca Delikatne mleczko owsiane do włosów delikatnych. Ja w ostatnim czasie praktycznie cały czas używałam produktów, które musiałam spłukiwać, czyli mam tutaj na myśli jakieś maski, odżywki, tak więc ten produkt bardzo mnie zainteresował. Jestem ciekawa, czy ta odżywka nie będzie obciążała moich włosów przez to, że nie będę jej spłukiwała. Opakowanie oczywiście ma piękną szatę graficzną, ale też sam zapach jest naprawdę bardzo ładny, taki troszeczkę perfumowany, delikatnie kokosowy, wyjątkowy. Też jeżeli chodzi o ten produkt, on ma 98% składników pochodzenia naturalnego, wzbogacony w łagodzące mleko owsiane i nawilżający krem ryżowy. Nie ukrywam, że jeszcze nie miałam przyjemności używać tej odżywki. Być może przetestujemy sobie ją wspólnie na jakimś vlogu, żebyśmy mogły razem zobaczyć efekt przed i po. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy kojarzycie tą odżywkę z moich przeglądów. Ona kosztowała 9 zł i 95 groszy. Jeżeli jesteście moimi stałymi widzami, to ten produkt Was nie zaskoczy, ponieważ zdecydowałam się na mydło w piance z tej bardzo znanej serii. Ja od lat polecam Wam z tej serii ten uniwersalny płyn do czyszczenia. Mam wrażenie, że już wszystkie go znacie i teraz właśnie jakoś miesiąc, dwa miesiące temu na półkach sklepowych w Action zagościła również pianka do mycia rąk, więc musiałam się na nią zdecydować. Ma bardzo ładny zapach, dosłownie identyczny jak ten płyn. Była jeszcze zielona wersja, która również jest bardzo fajna, troszeczkę bardziej świeża. Mam wrażenie, że ta różowa pachnie jak takie eleganckie, męskie perfumy. Ma też taką delikatną, imbirową nutę, wyjątkowy zapach, ale na pewno doskonale go znacie. To mydło do rąk kosztuje tylko 6 zł, więc jest naprawdę bardzo tanie, a zostawia przecudowny zapach na dłoniach. Ja uwielbiam takie gadżety, uwielbiam testować nowe produkty z Action, a to jest zdecydowanie perełka, którą warto jest zakupić. Przy okazji zakupów Action odwiedziłam również dział z żelami pod prysznic, ponieważ jest tam mój ulubieniec. Natomiast w ostatnim czasie mam wrażenie, że albo został wycofany, albo cały czas jest wyprzedany, więc stwierdziłam, że kupię coś nowego i przetestuję nowy produkt. Zdecydowałam się na żel pod prysznic od marki Nivea i jest to produkt z olejem arganowym. Ma piękny zapach, delikatnie perfumowany, czuć też nutę kwiatów, ale ma również takie podtony jak tradycyjny, klasyczny krem Nivea. Ten zapach jest naprawdę bardzo ładny, więc koniecznie sprawdźcie go przy następnych zakupach w Action. Przeczytam Wam też, co tutaj jest z tyłu napisane na opakowaniu. Pozwól, aby ten krem pod prysznic z luksusowym, diamentowym połyskiem otulił Twoje ciało jedwabistą pianą, podczas kiedy zapach kwiatów lilii ukoi Twoje zmysły. Myślę, że to jest idealne podsumowanie <laughs> właśnie tego kremu pod prysznic, bo w sumie to jest krem pod prysznic, a ja cały czas mówię żel pod prysznic. W każdym razie kosztuje 9,95, mamy pojemność 250 ml. Dajcie znać w komentarzu, czy znałyście już ten produkt. Kto mnie ogląda, ten mnie zna i wie, że uwielbiam maseczki z Action. One są naprawdę rewelacyjne. I tym razem zdecydowałam się na mojego wieloletniego ulubieńca, Maseczkę, którą na pewno kojarzycie już z mojego kanału. Jest to maseczka z peptydami, która jest taką maseczką ujędrniającą, ale w mojej opinii ona bardzo ładnie nawilża twarz i też faktycznie zostawia taki delikatny efekt ujędrnienia. Kosztuje około 3-4 zł, a naprawdę po jej użyciu Wasza twarz wygląda jak po wyjściu z gabinetu kosmetycznego. Jest rozświetlona, nawilżona, delikatnie ujędrniona. Z tej serii jeszcze bardzo lubię tą taką beżową wersję, a jak wiecie, taką moją ulubioną maseczką Top of the Tops Action jest ta złota żelowa maseczka za 5 zł, którą też już pokazywałam Wam wielokrotnie na moim kanale. Natomiast ta z peptydami jest również rewelacyjna. Jeżeli nie używałyście nigdy maseczek z Action, ponieważ się boicie, to zacznijcie od tej. Zapewniam Was, jak zobaczycie efekty, to po prostu się zakochacie i będziecie częściej na ten dział zaglądały. Ten produkt jest totalną nowością w Action, pojawił się na półkach dosłownie niedawno, a jest to taki czyścik do języka. I ja po prostu widzę to cały czas u amerykańskich tiktokerek, jak pokazują swoją poranną rutynę, to wszystkie używają tego czyścika i stwierdziłam, że również chcę to przetestować, ponieważ jestem tego produktu niezwykle ciekawa, a w Action on kosztował około 5 zł, więc cena jest naprawdę super. Dajcie znać, czy już miałyście przyjemność używać takiego produktu. To będzie dopiero mój pierwszy raz, więc za jakiś czas dam Wam znać, co o nim sądzę. Po prostu naoglądałam się za dużo TikToka i też chciałam wprowadzić coś nowego do mojej porannej rutyny. To tyle, jeżeli chodzi o dział kosmetyczny. Teraz zaprezentuję Wam jedną rzecz z działu podróżniczego. Mianowicie zdecydowałam się na taki zestaw małych pojemniczków idealnych w podróż. One kosztują 3,50 i oczywiście służą nam do zabrania mniejszej ilości produktów, mniejszej ilości kosmetyków, jeżeli nie chcecie brać produktów pełnowymiarowych. Dla mnie takie pojemniczki to jest must have, a ostatnio mi się troszeczkę pogubiły, więc stwierdziłam, że zakupię sobie już zapasowe opakowanie, gdybyśmy wybierali się na jakieś wakacje. Ja nigdy nie biorę pełnowymiarowych kosmetyków. Naprawdę moja kosmetyczka na wakacje jest zawsze bardzo mała, ponieważ nie widzę sensu brania wszystkich dużych produktów. Raczej zawsze biorę tylko i wyłącznie miniatury. Polecam serdecznie. Zdecydowałam się na białą wersję, jeżeli chodzi o nakrętki, ale oczywiście w Action znajdziecie jeszcze inne wersje kolorystyczne. Ostatni produkt, jaki chcę Wam dzisiaj zaprezentować, to te pojemniki na żywność. Ja już Wam je wielokrotnie pokazywałam na moim kanale, natomiast potrzebowałam dwóch kolejnych, żeby taką suchą żywność u mnie w szafkach zagospodarować. Dla mnie to są najlepsze pojemniki i najtańsze. Ja w jednym z vlogów kiedyś pokazywałam Wam, jak właśnie sobie wszystko organizowałam, przekładałam, nawet tutaj używałam też takich długopisów z Action i pisałam sobie po prostu, co w danym pojemniczku jest. Jeżeli chcecie, aby w Waszych szafkach zagościł porządek i zagościła organizacja, to koniecznie wybierzcie się na dział z organizerami i pudełkami kuchennymi w Action, ponieważ uważam, że jest to rzecz, która zdecydowanie ułatwia życie. Wymierzcie sobie wszystko, zobaczcie, co jest Wam potrzebne, policzcie te pojemniki i naprawdę będziecie zachwycone. To jest rzecz, którą zdecydowanie warto jest w Action kupić. I to wszystko, kochane, w dzisiejszym haulu. Troszeczkę tych rzeczy się uzbierało. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny i interesujący. Jeżeli w ostatnim czasie kupiłyście coś ciekawego w Action, to oczywiście podzielcie się swoimi perełkami na dole w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, Co udało Wam się dorwać. A jeżeli chciałbyście zobaczyć taki filmik właśnie top 10 z Action, to również dajcie mi o tym znać. Z miłą chęcią taki materiał dla Was przygotuję. A tymczasem, kochane, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!